Ile razy zrezygnowałeś z czegoś ze strachu przed tym, co inni mogą pomyśleć? Ile okazji, decyzji czy nawet marzeń poświęciłeś tylko po to, by zadowolić innych lub uniknąć osądu? Ten ciągły lęk przed opinią innych może być przytłaczający. Jakbyśmy byli uwięzieni w teatrze, gdzie wszyscy wokół nas są surowymi krytykami. W tym filmie odkryjesz, jak przezwyciężyć ten strach i żyć autentycznie, korzystając z jednego z najbardziej transformujących konceptów psychologii Carl Jung Individuation. Zbadamy, jak możesz uwolnić się od potrzeby aprobaty i połączyć się z tym, co naprawdę ma znaczenie, z twoim prawdziwym ja. Zostań ze mną do końca, bo to, czego się tutaj nauczysz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki żyjesz. Individuation to jedno z kluczowych pojęć w psychologii Carl Jung i choć brzmi jak techniczny termin, opisuje coś głęboko ludzkiego. Podróż w kierunku odkrycia, kim naprawdę jesteśmy. Jung wierzył, że nasza psychika składająca się z części świadomych i nieświadomych zawsze dąży do równowagi. Problem w tym, że często tkwimy w tym, czego inni od nas oczekują, zamiast słuchać własnego wewnętrznego głosu. I właśnie tutaj wkracza individuation. Ten proces to w istocie droga do zintegrowania wszystkich części nas samych, naszych jasnych i ciemnych stron, tego, co pokazujemy światu i tego, co ukrywamy. Jung postrzegał to jako dążenie do pełni, do harmonii między ego, czyli tym, kim myślimy, że jesteśmy, a jaźnią, naszą prawdziwą esencją. Kiedy tracimy kontakt z jaźnią, stajemy się zależni od opinii innych, szukając ich aprobaty, by wypełnić pustkę w sobie. Wyobraź sobie individuation jako budowanie mostu między świadomością a nieświadomością. Ten most pomaga nam lepiej rozumieć nasze lęki, pragnienia i wartości, dzięki czemu możemy żyć bardziej autentycznie. Zamiast działać po to, by zadowolić innych, zaczynamy działać zgodnie z naszą prawdziwą naturą. Na przykład Jung porównywał ten proces do archetypu bohatera. Pomyśl o historiach takich jak Gwiezdne Wojny czy Władca Pierścieni. Bohater stawia czoła zewnętrznym wyzwaniom, ale prawdziwa walka toczy się wewnątrz. Jest to konfrontacja z własnymi lękami i ograniczeniami. W ten sam sposób individuation zaprasza nas do zmierzenia się i zintegrowania wszystkich części siebie. I tu pojawia się kluczowa kwestia. Im bardziej łączysz się z jaźnią, tym mniej przejmujesz się opiniami innych. Jaźń działa jak wewnętrzny kompas, kierując cię ku temu, co naprawdę istotne, bez potrzeby zewnętrznej aprobaty. To jest wolność, której szukamy. Aby zrozumieć, dlaczego tak bardzo martwimy się tym, co myślą inni, musimy najpierw pojąć dynamikę między ego a jaźnią. W prostych słowach, ego to świadoma część naszej psychiki.
Ta, którą rozpoznajemy jako ja. Ego pomaga nam funkcjonować w świecie zewnętrznym, odgrywając różne role społeczne i szukając akceptacji. Dlatego jest tak podatne na krytykę i osąd. Z kolei jaźń jest centrum całej naszej psychiki. Wychodzi poza ego, łącząc to, co świadome, z tym, co nieświadome. Jaźń to nasza najgłębsza esencja, ta, która pozostaje niezmienna, nawet gdy świat wokół nas się zmienia. Podczas gdy ego martwi się, co inni powiedzą, jaźń jest na to obojętna, ponieważ skupia się na naszej autentyczności i życiowym celu. Teraz wyobraź sobie ego jako aktora na scenie. Zawsze zastanawia się, jak odbiera go publiczność, czy podoba im się jego występ, czy zostanie nagrodzony brawami, czy wygwizdany. Problem polega na tym, że gdy ego przejmuje kontrolę, zaczynamy żyć tylko dla spektaklu, zapominając o tym, co naprawdę się liczy. Jaźń natomiast jest jak reżyser za kulisami. Nie potrzebuje aprobaty publiczności, bo już zna sens całej opowieści. Individuation to proces, który pomaga ego uznać rolę jaźni. Zamiast kierować się strachem przed odrzuceniem lub potrzebą akceptacji, ego uczy się podążać za jaźnią, która stanowi solidny i niezachwiany fundament. Kiedy to następuje, opinie innych tracą moc definiowania nas. Na przykład pomyśl o typowej sytuacji. Chcesz wyrazić swoją opinię publicznie, ale wahasz się ze strachu przed oceną. W tym momencie ego przejmuje ster, szukając bezpieczeństwa w aprobacie innych. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w harmonii z jaźnią. W takiej sytuacji wyrażasz siebie nie dlatego, że liczysz na oklaski, ale dlatego, że wiesz, że to, co mówisz, odzwierciedla twoje prawdziwe ja. To jest prawdziwa emocjonalna wolność. Innym ważnym aspektem procesu indywiduacji jest cień, który według Carl Jung składa się ze wszystkich aspektów naszej osobowości, które tłumimy lub odrzucamy, często ze strachu przed odrzuceniem lub osądem. To właśnie te części nas samych uważamy za nieakceptowalne lub niezgodne z oczekiwaniami społecznymi. I co jest w tym najbardziej interesujące? Im bardziej zaprzeczamy cieniowi, tym większą władzę nad nami zdobywa. Wyobraź sobie, że unikasz konfrontacji ze swoją niepewnością dotyczącą jakiejś umiejętności, na przykład wystąpień publicznych. Aby się z tym nie mierzyć, projektujesz swoją niepewność na innych, wyobrażając sobie, że tylko czekają, by cię skrytykować lub wyśmiać. To tak jakby cień siedział za kierownicą i kierował twoimi działaniami, na podstawie strachu. W ten sposób wzmacnia się zależność od opinii innych, ponieważ w głębi duszy boisz się, że odkryją to, co sam próbujesz ukryć. Indywiduacja wymaga, abyśmy zmierzyli się z tym cieniem, nie po to, by go wyeliminować, ale by zintegrować go ze swoją świadomością. Oznacza to uznanie i zaakceptowanie tych stłumionych części jako integralnej części naszej osobowości. Kiedy to robimy, cień traci nad nami władzę. W końcu, czego mamy się obawiać lub co mamy ukrywać, jeśli już pogodziliśmy się ze swoimi niedoskonałościami? Na przykład, pomyśl o kimś, kto zawsze stara się wszystkich zadowolić, unikając konfliktów za wszelką cenę. Ta osoba może tłumić w sobie aspekty cienia, takie jak gniew, asertywność czy pragnienie narzucenia swojej woli. Kiedy zaczyna integrować cień, odkrywa, że gniew czy asertywność nie są czymś złym. To narzędzia, które można wykorzystać w zdrowy sposób do wyznaczania granic i wyrażania swoich potrzeb. Jednym z praktycznych sposobów konfrontacji z cieniem jest prowadzenie dziennika refleksji. Za każdym razem, gdy poczujesz się dotknięty lub zraniony czyjąś opinią, zapytaj siebie, dlaczego to mnie tak bardzo porusza? Co ta reakcja mówi o czymś, czego być może nie chcę przyznać samemu sobie? To ćwiczenie pomaga zidentyfikować wzorce i wydobyć aspekty cienia na światło świadomości. W miarę jak integrujesz swój cień, dzieje się coś niesamowitego. Potrzeba zewnętrznej aprobaty maleje, ponieważ przestajesz bać się bycia zdemaskowanym. Zaczynasz żyć w sposób bardziej autentyczny, akceptując każdą część siebie. Oprócz cienia istnieje także persona, czyli maska, którą zakładamy, by pokazać się światu. Jest jak strój społeczny, zaprojektowany, by pomóc nam funkcjonować w różnych środowiskach i rolach. To sposób, w jaki mówimy podczas rozmowy kwalifikacyjnej, zachowanie przy rodzinie czy obraz, który kreujemy w mediach społecznościowych. Persona ma swoją funkcję, ale problem pojawia się, gdy zaczynamy ją mylić z tym, kim naprawdę jesteśmy. Kiedy zbyt mocno przywiązujemy się do persony, stajemy się jej więźniami. Zamiast używać jej jako narzędzia do interakcji ze światem, pozwalamy jej definiować nasze wybory i działania. To oddala nas od jaźni, czyli naszej prawdziwej istoty, i czyni nas niezwykle podatnymi na opinie innych. W końcu, jeśli żyjemy zgodnie z maską, każda krytyka zdaje się uderzać w samo sedno naszej tożsamości. Na przykład ktoś, kto przyjmuje personę perfekcjonisty, aby zdobyć podziw i szacunek w pracy. Ta osoba stara się nigdy nie okazywać słabości ani nie popełniać błędów, bo boi się, że jeśli to zrobi, jej maska spadnie. Ale życie w ten sposób jest wyczerpujące i odizolowujące.
ponieważ osoba ta traci kontakt z tym, co naprawdę czuje i czego pragnie. Indywiduacja uczy, że persona nie powinna zostać odrzucona, lecz zrównoważona w relacji z jaźnią. Można świadomie używać maski, wiedząc, że jest tylko częścią tego, kim jesteśmy, a nie całą naszą istotą. Aby to osiągnąć, kluczowe jest znalezienie czasu na ponowne połączenie się z sobą samym, z dala od zewnętrznych nacisków. Medytacja, terapia lub po prostu chwile introspekcji mogą pomóc w zachowaniu tej równowagi. Proces indywiduacji nie jest tylko psychologiczny, dotyka również wymiarów duchowych. Jung wierzył, że jaźń to coś więcej niż suma naszej psychiki, to symbol transcendencji łączący człowieka z wszechświatem. Kiedy dostrajamy się do jaźni, odkrywamy nie tylko samowiedzę, ale także poczucie celu, które wykracza poza oczekiwania i zewnętrzne walidacje. Pomyśl o jaźni jako o centrum duchowej równowagi. Kiedy jesteśmy z nią odłączeni, wydaje się, że nasze życie jest kontrolowane przez siły zewnętrzne, opinie innych, normy społeczne, osądy. Ale gdy ponownie łączymy się z jaźnią, ta wewnętrzna kotwica daje nam siłę, by działać autentycznie, nawet w świecie pełnym zewnętrznych hałasów. Duchowość w tym kontekście nie musi być związana z żadną konkretną religią. Jest to poszukiwanie głębszego sensu, czegoś, co łączy nas z tym, co Jung nazywał nieświadomością zbiorową, siecią symboli i archetypów wspólnych dla całej ludzkości. To połączenie pomaga nam dostrzec siebie jako część czegoś większego, zmniejszając znaczenie indywidualnych krytyk, które otrzymujemy. Potężnym ćwiczeniem wzmacniającym tę duchową więź jest medytacja z mandalami. Jung postrzegał mandale jako wizualne reprezentacje jaźni, pełne symetrii i harmonii. Spróbuj tego. Usiądź w spokojnym miejscu, patrz na mandalę lub narysuj własną i skup się na jej harmonii. Pozwól, by zewnętrzne troski się rozpuściły, gdy łączysz się ze swoją wewnętrzną esencją. Kiedy odnajdujesz to połączenie, zdajesz sobie sprawę, że nie musisz dostosowywać się do oczekiwań innych. Twoja wartość pochodzi z wnętrza, z unikalnej relacji, jaką masz ze sobą i wszechświatem. Jak jednak zastosować te nauki w praktyce? Przezwyciężenie strachu przed opinią innych to proces, który wymaga praktyki i zaangażowania, ale jego efekty mogą całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i otaczający świat. Pierwszym krokiem jest rozwinięcie samoświadomości. Zanim podejmiesz decyzję lub zareagujesz na jakąś sytuację, zapytaj siebie, czy ten wybór odzwierciedla to, kim naprawdę jestem, Czy wynika z tego, czego oczekują ode mnie inni? Taka chwila refleksji pomaga zidentyfikować momenty, w których Twoje działania są motywowane potrzebą przypodobania się innym, zamiast być zgodne z Twoim prawdziwym ja. Wyobraź sobie na przykład, że chcesz opublikować coś w mediach społecznościowych, ale wahasz się ze strachu przed oceną. To proste pytanie może pomóc Ci podjąć bardziej autentyczną decyzję, opartą na Twoich przekonaniach, a nie na tym, co może być akceptowane. Kolejnym istotnym krokiem jest rozpoznanie i zakwestionowanie ograniczających przekonań, które podtrzymują ten lęk. Często te przekonania kształtowały się przez całe życie, jak choćby myśl, że musisz być perfekcyjny, by być akceptowanym, albo że błąd oznacza surową ocenę ze strony innych. Zacznij obserwować te myśli, gdy się pojawiają, i zadawaj sobie pytanie, czy są one prawdziwe. Na przykład, jeśli pomyślisz, jeśli nie zgodzę się z kimś, będę postrzegany jako nieuprzejmy, zapytaj siebie, czy to naprawdę prawda? Czy to tylko moje założenie, które powstrzymuje mnie przed byciem autentycznym? Często, gdy zaczynasz kwestionować te przekonania, odkrywasz, że są one oparte na przypuszczeniach, a nie na rzeczywistości. Stopniowe stawianie czoła lękowi przed oceną to także potężna strategia. Nie musisz od razu rzucać się na głęboką wodę, jak publiczne wystąpienia czy radykalne zmiany w swoim życiu. Zacznij od małych kroków. Wyraź swoją opinię podczas rozmowy z przyjaciółmi lub załóż coś, co naprawdę lubisz, ale wcześniej bałeś się nosić z obawy przed oceną. Im częściej będziesz wykonywać te drobne działania, tym bardziej wzrośnie twoja pewność siebie, a wpływ opinii innych zacznie maleć. Ten stopniowy proces przypomina budowanie mięśnia emocjonalnego. Im częściej go używasz, tym silniejszy się staje. Kolejnym kluczowym narzędziem jest wyznaczanie jasnych granic. Nie każda opinia zasługuje na to, by ją wysłuchać czy wchłonąć. Gdy ktoś krytykuje twoje wybory, możesz po prostu powiedzieć: rozumiem twoją opinię, ale jestem pewien swojej decyzji. Tego rodzaju odpowiedź wzmacnia twoją niezależność emocjonalną i pokazuje, że cenisz swoją autentyczność bardziej niż zewnętrzną aprobatę. Pamiętaj, że mówienie nie jest formą ochrony i aktem troski o siebie. Wreszcie każdego dnia znajdź czas, by ponownie połączyć się ze swoją jaźnią. Możesz to zrobić poprzez proste praktyki, takie jak medytacja, prowadzenie dziennika czy spacer na łonie natury. Zadawaj sobie pytanie, co jest dla mnie naprawdę ważne dzisiaj? Taka codzienna praktyka pomaga dostosować twoje działania do twojej esencji i tworzy solidną podstawę, która nie wymaga zewnętrznych opinii, aby pozostać stabilną.
Gdy jesteś w harmonii ze swoją jaźnią, twoja pewność siebie rośnie naturalnie, ponieważ wypływa z wnętrza, a nie z czynników zewnętrznych. Podróż indywiduacji to przede wszystkim proces uwolnienia. Kiedy łączymy się z jaźnią, rozumiemy, że nasza autentyczność nie zależy od czyjejkolwiek aprobaty. Zaczynamy dostrzegać, że opinie innych, choć często dobrze intencjonowane, są jedynie odbiciem ich własnych perspektyw, nie definicją tego, kim jesteśmy. Życie oparte na indywiduacji oznacza przyjęcie pełni siebie, w tym tych części, które wcześniej unikaliśmy lub ukrywaliśmy. Oznacza to zaakceptowanie, że nie każdy nas zrozumie i to jest w porządku. W końcu nie jesteśmy tutaj po to, by spełniać oczekiwania wszystkich, ale by żyć życiem zgodnym z naszą esencją. A gdy to osiągamy, dzieje się coś niesamowitego. Zewnętrzna aprobata traci swoją dawną moc, ponieważ odnajdujemy bezpieczeństwo we własnej autentyczności. Wolność, jaką daje indywiduacja, to coś więcej niż tylko niezależność emocjonalna. To całkowita transformacja sposobu, w jaki odnosimy się do świata. Kiedy działasz z poziomu jaźni, twoje wybory stają się nie tylko pewniejsze, nabierają też większego znaczenia, ponieważ odzwierciedlają to, co jest dla ciebie prawdziwe. I oto moje zaproszenie. Poświęć chwilę, aby zastanowić się nad wszystkim, czego się nauczyłeś. Zadaj sobie pytanie, które obszary mojego życia wciąż są kształtowane przez strach przed opinią innych i co mogę zrobić, by zacząć to zmieniać już dziś. Pamiętaj, że pierwszy krok do tej transformacji to świadomość. Jeśli ten materiał miał dla Ciebie sens, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby kontynuować swoją podróż w głąb siebie i rozwój osobisty. A jeśli dotarłeś aż do końca, zostaw komentarz. Moja autentyczność jest moją wolnością. Będzie mi miło poznać Twoje zdanie i wymienić się z Tobą przemyśleniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym materiale.